Ok, więc teraz przeanalizujemy sobie ostatnią partię mojego turnieju, mojej ostatniej kołówki. Tutaj grałem białymi z Szkuranem Danylo, mistrzem międzynarodowym z Ukrainy, z Lwowa. No i teraz tak, przed tą rundą ja byłem na sporym win streaku, wygrałem 3 poprzednie partie i w tej partii potrzebowałem zremisować, żeby zdobyć normę. No więc tak, ostatnio jak grałem z tym panem na jeszcze poprzedniej kołówce, też grałem białymi, zagrałem D4, on mi zagrał Słowiana, no i tam generalnie graliśmy, graliśmy, graliśmy. Była walka, ale finalnie zakończyło się remisem. I teraz sobie stwierdziłem tak, no gość ma już tego IM-a, nagród żadnych nie ma, więc on o nic tutaj tak de facto nie walczy. Przy remisie, nawet jeżeli chodzi o ambicje, to on i tak ma pierwsze miejsce, ponieważ on po 8 rundach miał 7 z 8, ja miałem 6,5 z 8, także przy remisie tak czy siak zajmował pierwsze miejsce. No więc sobie stwierdziłem, że no kurczę, gość, no co mu zależy, także raczej tym remisem będzie usatysfakcjonowany. Więc przed partią zaplanowałem, że jeżeli po raz kolejny pójdzie Słowianka, to po prostu zagram wymiennego Słowiana. Stwierdziłem, że wymiennego Słowiana białymi to bez problemu sobie zremisuję, no i generalnie norma będzie. No i tak, siadam do partii, generalnie no stresik był, to muszę przyznać. Tak od czasów juniorskich to takiego stresu nie miałem, bo tam za dzieciaka to ja bardzo się przejmowałem swoimi partiami, tak na tyle się przejmowałem, że tam zasnąć nie mogłem, z rana żołądek miałem ściśnięty, śniadania jeść nie mogłem i tutaj nie miałem tak aż bardzo, ale przed tą partią też tam trochę tam apetytu z rana nie miałem i tak dalej. No ale mówię, dobra, mam białe, no, co może pójść nie tak? I tak siadam do partii, D4 koń F6. No i sobie mówię, i cały misterny plan poszedł. Ale mówię, dobra, no, będzie jakaś tam królewsko-indyjska czy coś takiego, przecież umiem grać w szachy, to gramy w szachy. Jego decyzja, tak? Chciał grać na wygraną, także spoko. Myślę, że on sobie stwierdził w ten sposób, że niezależnie od sytuacji ja i tak będę zainteresowany <laughs> remisem, także stwierdził, że pewnie nie ma większego ryzyka. Także tutaj poszło C4, G6, skoczek C3, goniec G7, czyli polecieliśmy po prostu po obronie królewsko-indyjskiej. Przeciwnik tu zagrał skoczek BD7. To jest wariant, którego dosyć dawno nie powtarzałem, a to z powodu takiego, że dosyć rzadko on mi się zdarzał tutaj Generalnie 95% partii w tym wariancie to mi ludzie grają przez koń C6, także ten wariant to mam mega rozpracowany. Nad tym skoczek BD7 to jakoś się nigdy tak poważnie nie pochylałem. Ale tutaj oczywiście poszedłem klasycznie, goniec E3, to tutaj nic mądrzejszego nie ma, wieża E8. Wieża E8 do tego momentu jeszcze coś tam pamiętałem, że wieża E8 to wiadomo zerka pośrednio na mojego pionka E4, także grozi bicie na D4, z następnym skoczek bije E4, a więc jak tu ten problem rozwiązać? Oczywiście trzeba przepchnąć i teraz ta wieża tak de facto będzie musiała wrócić na F8, żeby wspierać jakieś zagranie F5, F4. I w tym momencie poszło koń H5 i tu moja teoria się skończyła. Od tego momentu grałem na głowę. Więc tak, łatwo jest stwierdzić, co tutaj ten przeciwnik chce zrobić. Przeciwnik oczywiście chce mi tutaj wparować tym skoczkiem na F4, z następnym tu F5 i wiadomo dalszy atak, tak typowo w stylu obrony królewsko-indyjskiej. I jak ja zdecydowałem się do tematu podejść? Ja zagrałem tutaj skoczek E1, co mi się wydaje dosyć, tak z perspektywy czasu, przy partii mi się to wydawało dobre, ale z perspektywy czasu mi się wydaje być dosyć podejrzanym ruchem. Jeszcze w partii zastanawiałem się nad zagraniem wieża E1 z planem takim, że jak skoczek F4, to wycofam gońca na F1 i że tutaj raczej wszystko elegancko się broni. I tutaj w ogóle mógłby nastąpić taki paradoks, ponieważ z jednej strony wydaje się, że ten skoczek na F4 stoi świetnie i że on tu czarnemu się przydaje, ale z drugiej strony tak de facto ten skoczek przeszkadza w maszerowaniu pionami. Także ten skoczek F4 to jest taka podejrzana figura i to w wielu wariantach obrony królewsko-indyjskiej się zdarza. Czasem to może być plus, a czasem to może być minus, ponieważ tak jak wspomniałem, ten pionek sam własny atak może stopować. Ten skoczek sam własny atak może stopować. W partii ja zdecydowałem się na skoczek E1, przeciwnik zagrał skoczek F4, ja się zdecydowałem na skoczek D3. Wiadomo, z planem skasowania tego skoczka. Przeciwnik tutaj się zaciął chyba na pół godziny. Bardzo, bardzo długo tutaj rozmyślał. Tak w sumie jestem ciekaw, nad czym on się tak długo zastanawiał. Mi się wydaje, że on w ogóle się nie powinien nawet obawiać tej mojej groźby wybijania na F4. W ogóle przy partii się zastanawiałem, czy on po prostu goniec H6 nie powinien zagrać. Z planem takim, że w razie co to sobie odbije tu pionem, a potem załaduje skoczka na E5. A druga sprawa, że zawsze jakieś tam koń E2 czy koń D3 z szachem ma. Pozbycie się Czarnopolaka też by było na jego korzyść, ponieważ ten goniec na G7 to jest totalnie zamknięty, także ja się nad takim ruchem zastanawiałem. Natomiast w partii po koń D3 on się zdecydował zbić mi na E2. No to tutaj sobie na spokojnie odbiłem.
Tutaj, prawdę powiedziawszy, już stwierdziłem, że moja pozycja jest całkiem spoko, ponieważ nie mam tego białopolaka, który przy tej strukturze całkowicie po białych polach jest oczywiście kiepską figurą, także to mi się podobało. Oczywiście to zawsze są plusy, są minusy. On liczył, że pozycja prędzej czy później się otworzy i wtedy skorzysta z tej pary gońców. Więc tak, ja mam tutaj plan prosty. Będę chciał zagrać B4, będę chciał zagrać C5 z następnym atakowaniem na skrzydle hetmańskim. Z tego też powodu przeciwnik zagrał A5. I teraz dosyć długo się tutaj zastanawiałem, ponieważ zauważyłem, wydaje mi się, kluczową kwestię. Jeżeli dopuszczę do tego, że on zagra B6, to wtedy będę miał piekielnie życie utrudnione. Ponieważ zobaczcie, jeżeli zagram coś głupiego, on zagra B6, to teraz będę musiał zagrać A3, B4 i dopiero C5. A przeciwnik oczywiście po A3 to jakieś A4 ma, będzie mi ten mój plan blokował, więc tak de facto musiałbym zagrać B3, A3, B4, C5, więc 4 ruchy. Z tego też powodu stwierdziłem, że no absolutnie muszę zagrać to C5. Natomiast to nie było takie hop siup, bo się wydaje, że spoko, tak? Mam tutaj skoczka, mam tutaj gońca, no to łatwo C5 mogę przepchnąć, ale to nie było wbrew pozorom takie proste. Już Wam mówię dlaczego. No tutaj poszło wtrącenie, no to wiadomo, czarny zyskuje przestrzeń na królewskim, to takie typowe. I teraz był długi wariant, który ja musiałem przeliczyć, zanim to C5 zagrałem. Mianowicie tutaj dzieją się rzeczy takie, że przeciwnik oczywiście może zagrać B6 z następnym goniec A6 i wykorzystanie tego motywu, że hetman i wieża stoją na jednej linii. I teraz ja musiałem się doliczyć do tego momentu, że tutaj jest koń B5 i teraz tak, jeżeli hetman D7, no to ja sobie oczywiście licząc to wszystko w tym momencie, to sobie stwierdziłem, że po hetman D7, no to mam A4, tak też poszło w partii i że tutaj no to już kompletnie nie mam na co narzekać. Tutaj to już kompletnie nie mam na co narzekać, ponieważ jest ta słabość po półotwartej linii, także tutaj z pewnością mam dużą przewagę. Natomiast dosyć sporo się zastanawiałem nad tym, a co zrobić, jeżeli on zagra A4. Ponieważ teraz ciekawa kwestia jest taka, że grozi hetman D7 oczywiście ze zdobyciem skoczka. I problem jest taki, że ja nie bardzo mam jak tego skoczka bronić. Natomiast tutaj wyliczyłem, że mam obronę pod postacią wieża FC1 i wtedy zawsze będę miał wieża C6. I nawet goniec B7 nie jest tutaj groźny, bo wtedy już będę mógł zbić na C6. Także Dosyć sporo się zastanawiałem, bo tak w pierwszym momencie ten plan wieża FC1, wieża C6 mi nie przyszedł do głowy, ale jak to zauważyłem, no to stwierdziłem, że w takim razie to C5 jest możliwe. I rzeczywiście to C5 było tutaj kluczowym zagraniem, bo gdybym na to C5 się nie zdecydował, to jestem pewien, że on by mi zagrał B6 i wtedy naprawdę tragicznie bym miał tutaj życie utrudnione, nie byłbym w stanie się w jakimś rozsądnym czasie przebić, a wiadomo, że w tej królewsko-indyjskiej liczy się czas, ponieważ czarny atakuje tutaj na królewskim, ja atakuję na hetmańskim, więc kto pierwszy, ten lepszy. I tutaj to C5 rzeczywiście stworzyło przeciwnikowi problemy. Przeciwnik zdecydował się na hetman D7, no i tutaj A4 to jest generalnie pozycja marzenie. Tutaj to już wiedziałem, że połówkę to mam w kieszeni. Goniec F8, to wiadomo, ja tutaj poprawiam, goniec D6, wieża C6, no i przeciwnik zagrał goniec B7, co jest tak de facto przegrywającym posunięciem, ponieważ teraz wchodzi mała taktyka pod postacią skoczek bije D6. Przeciwnik oczywiście zbić na C6 nie może, ponieważ bije na E8, grożą widły, wisi mu goniec, także z pewnością zostanie bez materiału, dlatego przeciwnik musi odbić pionem i oczywiście traci teraz pionka na B6. Przeciwnik zagrał hetman C7 i teraz jest kluczowy moment tej partii. Powiem tak, gdyby ta partia, gdybym dostał tę pozycję w każdej innej sytuacji niż taka, w której brakuje mi remisu do zrobienia normy na IMA, no to bym oczywiście grał na wina, nie? Ale jakoś tutaj po prostu miałem totalnie zakodowane, że byle ten remis, byle ten remis. Nie chciałem za bardzo ryzykować. Natomiast tutaj okazuje się, że wygrywa ruch, który tak de facto widziałem przy partii, mianowicie hetman B5. Tutaj po prostu łatwo wygrywa z następnym B4. I wyrobię sobie wolniaka, maszeruję do przodu, figury czarnego są po prostu totalnie sparaliżowane. Natomiast ja tutaj w głowie policzyłem coś tragicznie głupiego, ponieważ ja policzyłem, że on zagra mi wieża EB8 i wtedy po prostu goniec A6 mi zagra. Natomiast okazuje się, że tutaj oczywiście o żadnym goniec A6 nie ma mowy, no bo wieża bije B8, wchodzi z szachem. I ja tego nie zauważyłem, że to jest z szachem i się tutaj obawiałem, że o Matko Boska, bo jakaś kontra po linii B i tak dalej. No oczywiście tutaj żadnej kontrgry nie ma, także strach ma wielkie oczy generalnie rzecz biorąc. No niedokładnie po prostu przeliczyłem.
No, zdecydowałem się na wieża B3, po którym widziałem, że tu pozycja się po prostu wysusza. Przeciwnik goniec A6 się tutaj próbuje aktywizować, natomiast po prostu po tej linii C ja go kontruję, hetman bije A5, wiadomo, on odbija na B2 i tutaj zagrałem wieża E1. Dalej tutaj mam przewagę oczywiście. Czy tutaj tą pozycję można by nazwać wygraną? No jeszcze nie, jeszcze jest za wcześnie, ale myślę, że ogromne szanse na wygrywanie tej pozycji. Może to wydać się kontrowersyjne, że ja w ten sposób zagrałem, ponieważ tutaj wieża C2 wygląda groźnie, ale okazuje się, że to tak naprawdę nie jest groźne. Tutaj wygląda, jakby czarny matował, ale mam wtrącenie na A7 i po prostu zgarniam wieżę, także to widziałem. Przeciwnik też to widział, zagrał goniec D3, to był 30 ruch. Obowiązywała zasada, że przed 30 posunięciem czarnych nie można proponować remisów. 30 mi tutaj zaproponował, zgodziliśmy się na remis, no i oczywiście byłem przeszczęśliwy, że mi się udało zrobić normę. Natomiast fakt, że tu pozycja była po prostu wygrana. Także tak jak <laughs> powiedziałem wcześniej, gdyby to była każda inna partia, to bym po prostu grał to na wygraną i najprawdopodobniej bym wygrał, ale tutaj po prostu wolałem nie ryzykować. I jeszcze gdyby były jakieś na przykład nagrody solidne w turnieju, no to może wtedy bym tutaj pokusił się o to małe ryzyko, ale tak stwierdziłem, że jeżeli nie ma większej różnicy pomiędzy pierwszym a drugim miejscem, no to co ja sobie tutaj będę życie utrudniał. Także zdecydowałem się na ten remis zgodzić. No i w ten sposób uzyskałem pierwszą normę na mistrza międzynarodowego, także brakuje mi jeszcze 2 i 86 oczek do zrobienia IEMA. Także zobaczymy, kiedy mi się uda to osiągnąć.